Siemaneczko, jestem Biały Pingwin, dziś gramy w Minecrafta na... no, Survival. Znów na innym serwie. Całkowicie inny, T N T craft kropka P L, I D w opisie. Jak widzicie, inna baza, inny serwer całkowicie, bo na tamtym już przestaję grać, za skamerstwo wielkie. Tu nie ma, tu jest też fajne. Oj, oj, oj. Lak. No i tu jest o wiele wszystko fajniejsze niż tam. Bo... Oj, ło, ja ci ile jajek. Dlaczego? Spawner da się tu własny kupić. Jajka da się. Tam adminowie są mądrzejsi. Tak, jak admin pewien będzie to oglądał, to się do niego tycy oznacza, że jest tępy jak but. I już na tamten serwer nie wrócę. Tak, nie wrócę, bo tamten serwer to jest tępy jak but. Adminowie tam są. Nigdy już tam nie zagram. Są debile adminami. I tu znów będziemy walczyć o rangę YouTube. Y, run. Y, tu jest rank? Nie ma. A pod warpem jest rank? Y, administracja, enchant, end, Ikea, Nether, regulamin, sklep, skrzynie. No, no, dobra, tu nie ma. A chwila, pokażę wam. E, tfu, tu jest, tu jest I D serwera. E, T, szybko, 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 szybko. E, spis rank szukamy. Spis roll, o, tutaj jest ranga, e, moderator, pomocnik, ten, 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 Twitter, YouTuber. Ale mnie ciekawi od ilu tu subskrypcji, bo tam od pięćdziesięciu, tu pewnie od dwóch tysięcy na przykład. To nam na-, daleko brakuje. Ale u nas coraz bliżej się spotykamy do stu, do setki subskrypcji. Tak, do stu subskrypcji. Małymi kro-, kroczkami, ale dochodzimy. A na sto subskrypcji odpalam nową serię na kanale. Związana z G T A pięć. Raz, dwa, trzy, cztery, e, tfu, sześć, dziewięć, dobra, dziesięć proszę. No tak, jak ktoś ogląda Kalucha na przykład, albo Spano, albo tego, Hogatego. No sami youtuberowie, na pewno znacie ich. No to każdy z nich miał serię na mod-, y, serię taką stanty. I taką serię rozpoczynamy. I niedługo wróci znów. O, od-, otchłań będzie otwarta. Mo-, może coś będzie ciekawego w otchłani. Hełm mój, jaja moja. No nic więcej nie chcę. A dobra. Słaby hełm, ale niech będzie. Okej, dziesięć drewienka, to tylko trzy kłody będą potrzebne. No trzy poproszę. Pyk. Pyk. Ja. Yeah. No, I, no tu macie T N T craft kropka P L, bardzo polecam ten serwer. I tu jeszcze, a, tu jeszcze administracja mnie w ogóle nie wnerwiła.
Tu jest ranga jeszcze pomocnik, u którego pchnąłem nerkę, ale nie bójcie się, minecraftową nerkę. Tak dla beki z kolego się założyłem, że sprzeda, sprzedam minecraftową nerkę. Ten, za jakąś płytę jak u kogoś i no sprzedałem. No patrzcie, tu mam własną ekspiarkę. Oj, oj, oj. Dobra, wycofam się. Eee, warpy... Sklep. No, zapraszam was na mojego Discorda, link w opisie. Niedługo kupuję własny serwer. I tam będą na Discordzie konkursy. Oj, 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 laga mam. Trwa nagrywanie. Trwa. Konkursy na rangi na moim serwerze, tam będzie. E, może mega elita, ale nie wiem, na pewno będzie elita, sponsor. E, E V I P, S V I P, V I P. No. O, spawnery. Tu można spawner kupić. Za tyle jeden spawner my go kupiliśmy, bo usiedliśmy się w takiej świetnej okolicy, że kurde, nie było spawnera w okolicy i kupiliśmy sobie to jajko. Później spróbujemy, jak będzie administracja na serwie, kupić od administracji jajko villagerów. Rzucane T N T. Uuu, ciekawe. No to można takie nawet lucky blocka kupić. To można takie do miecy, kilofy różne. To, to mnie ciekawi, ale wolę nie sprawdzać, bo zbieramy sobie na drugi spawner znów. Kantorek, halo, no. W kantorze to, to, stołniarka to fe, to jeden diaks, to dwa, to, to tak, nie będę wam już tego tłumaczyć, sami sobie popatrzycie. No. Dobra, wróćmy na przykład, o, skrzynka tu jest. Dobra. Dobra. Wr- wróćmy, jak mówiłem, wróci seria na modach na wersję jeden kropka szesnaście, chyba nie wiem. Bo tu pewna osoba tworzy, jaki ona wyjdzie, to będę i będzie działała na moim kompie. A chyba powinna, mam dobrego R T X-a. Ale nie wiem, czy to zależy od R T X-a, nie wiem. Niedługo sobie pamięć powiększam. No i o, tu jeszcze waluta. To jak pójdzie ta seria na modach, to to będzie dobrze, jak ten, jak jego packa modów wyjdzie. Będę bardzo wdzięczny, bo nie, be, nie będę musiał już ściągać jakichś gówien z jeden kropka dwanaście wersji. Nie wiem, bo ja taki mam mózg, że nie potrafię tego. Tego, jak to? Stworzyć własnej packi na modach i ten. A kuźwa, potrafię złożyć komputer. A nie potrafię zrobić tej mapki na modach. Tfu, jakiej mapki tej?
Pa, pak, paczka z modami. No jak widzicie, no to taki mało popularny serwer, ale fajny. Polecam go. Każdemu polecam. Ten serwer, dobra, ukośnik home. No i widzicie, wchodzisz na, na teren Graca Connect podłoga dwa. Niestety to nie moja działka jak na razie. Ale, ale lag, co mi tak laguje? O dobra, jest już dobrze. Ja tu nie wiem, co tu się stało, wezmę, zbiorę te drzwi. Dziękuję, nie ma tego. Świeci w ekwipunku standardowo. Ale ja nie... Jak ja nienawidzę brudnego magazynu. O, coś mnie trafia, jak ja to widzę. Tylko mi tak tu trafia, jak widzę ten magazyn brudny, nieposegregowany. Nie tu jajka. Tu jajka. No i wtedy jeszcze będziemy musieli pójść pokopać piasek, żeby zrobić te, jak to. Les, schodki z utwardzonego piasku. A później byśmy poszli po Endstone i po Netherite poszukać może. Ale, ale to między odcinkami będę kopał Netherite. Na razie poszukać piasku potrzebne. Oj, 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 ale mnie cofa. No, trzeba piasek poszukać. O, i ten serwer ma jedną wadę. R T P nie ma. No ma, ale wywalone. Ale każdy serwer musi mieć jakąś wadę. Jak to nie idiotyczna administracja, to jakiś ten. No, na przykład nie działa R T P. Siup, siup. Oj, ale cofki, ale cofki mam. Ale mam prześwietny miecyk. No i tu można zdobyć darmowe klucze do skrzynek. A nie jak na przykład trzeba je kupić. A tu są darmowe. Ale cofki mam straszne, idę od was pająki. Mogę sobie tu kopać? Nie mogę. Tu mogę? Nie mogę, bo po co? Jeszcze jeden musi się spalić żywcem. Pal się żywcem, ty dziadu jeden. Dobra, lecim. Tu piasek da się kopać? Nie da się. O, tu nie da się. Kurde, nigdzie piasku się nie da tu kopać już w okolicy. Lecim na poszukiwanie piasku. A jak dednę, to będzie, będzie źle, bo mam najpotężniejszy kilo w grze. I miecyk. No miecyk to chyba też, nie wiem. O, tu mogę? Mogę piasek kopać, dobra, ale nie tą łopatą. To będzie lepsze.
Szybciutko, szybciutko. Ale cofki mam się. Ja mam pingu. Ale mi skacze ten ping. Od stu do... Kurde, aż do sześciuset. Świetnie, ale ping potężny. F P S-ów mam. Co tak mało F P S-ów? Halo. E, T. Ustawienia graficzne. Maksymalna liczba F P S-ów. Tej, przepraszam bardzo, co mam sześćset sześćdziesiąt F P S-ów? Home. Czekajcie, będę musiał to zmienić. Bum. Chwila, halo, packi, ustawienia graficzne. A dobra, mam jakąś graficzną dokładną. Maksymalna to to musi zostać. Te chmury wyłączone, on... Statki, ja ich nie chcę mieć. Minimalne, pełen ekran. Dobra. Poziom Nimpa pigu, nie wiem co to. Efekty zniekształcenia. Kurde, nie wiem co to. A, palicho z tym, po odcinku se to zrobię. Żebym miał znów sześćset F P S-ów. Mm, schodki. Zmienić sobie. Dobra, dwanaście schodków. Okej. Raz, dwa, trzy, cztery. Kurde! Raz, dwa, cztery, pięć, sześć. Ja jak dobrze liczę, to będzie już tu dwanaście schodków. Pyk, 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 pyk. A, a może te schodki zrobić endowe? No by było prościej. O wiele. Niż tak, szuk- niż tak szukać ten piasek. No w sumie war. E, kurde. Warp end. End. I dojście do endu mamy, jak widać. Jak spotkamy gracza, przesrane mamy. Mam tylko spodnie takie lepsze, nie patrzę się na ciebie, Edziu. Nie gryź. Bo ja mogę ugryźć dwa razy mocniej. Tu powinien tylko... Dobra, mogę. No jak widzicie, to jest takie zbugowane, bo tu są generatory kobla. Nie wiem nawet po co. No i to taki bug jest.
No i jak po, chyba oglądaliście niektóre tamte filmy, co mówiłem o tamtym serwerze. Wszystko odwołuję, bo tam jest taka tępa administracja, że kto pierwszy się poskarży, ten jest ten, co całą prawdę mówi. No tylko tam jest chyba jedna osoba fajna z administracji. Reszta to tępe barany. Może nawet gorsi. Albo na, na przykład kazali czekać w kolejce. Dali mi kuźwa, że dali mi numerek drugi. I czekałem na jednego administratora dwie, dwie godziny. Przyszedł jeden, kuźwa, na dwadzieścia sekund. Przyszedł drugi na dwie minuty. Powiedział, że żeby pój- przyjdzie właściciel, następną godzinę musiałem czekać. Weź tu się z, ta z takim serwerem dogadaj. Kurde, będę musiał sobie powiększyć. A, y, chwila, przepra- nie gadać. I to... No świetnie. Zium, zium, zium. Ukośnik, spa, ukośnik, warp. End. Jak to się robi? No to świetnie. Teraz mi ona zaatakuje na stówę. Ale, ale jestem trochę silniejszy. Chwila, kuźde. Nie, dobra. Ciał, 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 ciał. Nie, idź przodem. Idź przodem. No ona chce, no nie, ja nie chcę. Ja nie chcę się bić. No drugi przyszedł. No świetnie. No i przez... No i już se połaziłem. No kur... Nie, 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 nie. Ja przyszedłem tylko po jedną perłę. Ja przyszedłem tylko po jedną perłę. No i zajebiście idę stąd home. Dziękuję, przyjdę później. Nie, tfu, idę. Przyjdę później. Dziękuję. Ciao. Bye. Adios. Weź, ja się nie, ja się nie nadaję na klepę w ogóle. W tym Minecrafcie. Kurde, ale, ale mało pingu mam. Halo, czekajcie. Jak to się robi? Nie, powiedzcie. A, nie, dobra, działa.
Yy. E, przyjdę później. Przyjdę później, ja się nie nadaję w klepę. Jestem takim gównem w, w klepie, że głowa mała. Każdy mnie pokona w tym Minecrafcie. No w G T A w C S trochę by było trudniej, ale pewnie by mnie większość osób pokonała. I teraz schodki trzeba zrobić. Sychy, ody, bum! Ale to szybko się kopie. U.
Co?
Lecimy szybko, szybko. Ale mój kolega się złamie, jak, jak wróci tu na serii, zobaczy tą zmianę tych schodków. Daję ogólną zmianę. Dobrze, jeszcze trochę nam stać tego. Pięć. Nie wiem, tu dajmy sobie pięć. A, nie da się tego zrobić porówno. Taki pech. Dobra, pyk, pyk, schody, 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 pyk. Pyk, schodki. szesnaście schodów. Panie, weź tu pójdź do endu. Na pewno jakbym poszedł sobie teraz do endu, ona, ona niby tylko w diaksowym secie, kuźwa, pójdę, pójdę tam, wyj, wyjmie nederytowy set i kuźwa, ale game over ja mam. A może wygrał? Nie wiem. O halo, co mi się dzieje, kurde. No spójrzcie, jak mi ten ping lata. Jaki mały mam ping, halo. Wiem co zrobię, żebym mógł se do endu pójść. Sobie spokojnie pokopać ten... Nie, nie P V P. Nie. Ja do, ja w P V P, a won mi z tym.
Liczę, że mu taka odpowiedź wystarczy. Jak nie, to ma problem wielki. Ja wiem jak, ja wiem jak sobie tam pójdę. Dobra, to to nie moja skrzynka. Nie. Wolę nie ryzykować, tak i tak mnie pokona. Ja se jakiś kilo wezmę. Ten, dziękuję. Warp end. Nie, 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 ja tam nie idę, kurde, pokona mnie na hita na stówę. Na stówę zdejm, zdejmij swój secik, ja nie. Nie, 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 ja nie, ja nie P V P. Nie, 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 nie. Nie, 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 nie! No nie, goni mnie. Wymienięcie dwieście I Q. No kurde, ja taki mam ping, że głowa mała. Pewnie już nie żyję. No nie. Nie, kurde. Tak, ja ma... Ja mam taki ping, że głowa mała. Nie. No ja chcę sobie tylko... Ja chcę tylko jedną perełkę i trochę stone'a. Nie, nie. I weź tu. Weź tu, co ja mam plany zniszczone. Home. Nie, nie, wolę nie ryzykować. Ja tam wolę nie ryzykować, jeszcze z takim pingiem i z lagami takimi. No, że głowa mała. Taki, takie już tam kończę odcinek. Dziękuję, do widzenia, ciao. No jeszcze nie. Dziś pożytecznego...
Dam taki cztery tysiące. Dobra, żegnam was wszystkich. No już trwa odcinek dwadzieścia coś minut. Łapkujcie, subskrybujcie, zapraszam na mojego Discorda, link pod tam starymi odcinkami, nie chcę mi się już dawać. No to papa wszystkim. Ciao.